Przygotowują naród do tego, żeby ktoś ten naród przejął i go skolonizował. To jest zorganizowana przestępczość, która ściągała sobie, po pierwsze ściągali, im się Polska kojarzy ciągle z paleniem Żydów w Jedwabnym.
Komunikacja pomiędzy osobami biorącymi udział, zdaniem prokuratury, w nielegalnym przemycie imigrantów przez wschodnią granicę we współpracy z ludźmi ulokowanymi na Białorusi i komunikacja, z której wynika, że uwiarygadniały kontakty wewnątrz tej grupy no, osoby świetnie znane, świetnie kojarzone z całym tym politycznym ruchem. Komunikacja pani Suchanow, pana Kasprzaka, pana Kramka. Dzisiaj, no przynajmniej pani Suchanow to członek bardzo ważnych gremiów rządu Donalda Tuska i Ministerstwa Sprawiedliwości Adama Bodnara i no, instytucji współpracujących z polskimi służbami specjalnymi.
Nie ma żadnej wątpliwości, że to jest zorganizowana przestępczość, która ściągała sobie, po pierwsze ściągali po to tych ludzi i to organizowali, żeby siać destabilizację za czasów naszych rządów, ale po drugie oni robią dokładnie to, co w zachodniej Europie. Oni po prostu chcą ściągać ich tutaj jak najwięcej, ponieważ chcą rozmontować państwa narodowe właśnie za pomocą migracji. Widzą, że to się całkiem nieźle udaje, no ale po drugie docelowo chcą sobie ściągać wyborców, którzy następnie będą zastępowali, jeżeli to są ludzie z krajów muzułmańskich, to będą zastępowali, bo tam jest bardzo duża dzietność i będą zastępowali krok po kroku tradycyjne społeczeństwa Zachodu. Jeżeli ktoś myśli, że przesadzam, to zachęcam dane oficjalne rządowe z Austrii. Do szkoły poszło właśnie 43% muzułmańskich dzieci i oni w przeciągu dekady zostaną mniejszością we swoim własnym państwie i takich przykładów jest znacznie więcej.
Gdyby siedzieli tutaj przedstawiciele tych organizacji, które mówią o sobie, że one są organizacjami humanitarnymi, które udzielają pomocy ludziom znajdującym się w kryzysie imigracyjnym, to oni by się oburzyli. Powiedzieli, że oni po prostu pomagają ludziom, którzy znajdują się w beznadziejnej sytuacji, że oni nie mają żadnych tego rodzaju dalekosiężnych planów, że to nie jest żaden plan ataku na cywilizację, ot po prostu ludzie znajdują się w trudnym terenie przy granicy, w lasach i należy im pomóc i oni dlatego to robią.
No, trudno, żeby używali innej narracji i żeby przyznali prawdę, że po prostu ściągają sobie wyborców, czy chcą destabilizować jakiś kraj, bo wtedy to od razu by poszli do więzienia, dlatego muszą sobie coś wymyślić. Natomiast jeżeli ktoś chce to zweryfikować, no to wystarczy spojrzeć na to, jak to wygląda w skali masowej w Europie Zachodniej. I dobry przykład jest z kolei, tutaj przejdziemy z Austriackiej do Szwecji, to znaczy w Szwecji rząd zdecydował, że, znaczy ludzie zdecydowali, że po latach odsuwają lewicę i dają prawicę do władzy, po to, żeby poradziła sobie z migracją. To był tam najważniejszy temat. Problem tylko polega na tym, że rząd prawicowy próbował, to znaczy wyprowadził nawet wojsko na ulicę. Mówi, dobra, wojsko wyprowadzimy na ulicę. No i nie dał rady. Nie dał rady, dlatego że nie daje rady, dlatego że w rodzinach już, znaczy w rodzinach muzułmańskich rodzi się tyle dzieci, które mają już paszport szwedzki, że po prostu i w stosunku do niskiej demografii niestety w naszej starej kulturze to powoduje, że oni budują dla siebie takie otoczenie, że państwo nie jest w stanie sobie z nimi poradzić i ostatnim rzutem właśnie zaproponowali im, żeby jakoś sobie z tym poradzić, Że będą płacili każdemu, kto dobrowolnie wyjedzie ze Szwecji 43 tysiące euro. No, po prostu do ręki. I jeżeli jest coś, o co w życiu publicznym powinniśmy walczyć, to właśnie o to, żeby nie było tak, że tak jak tam, bo to się działo w ciągu dekady, dwie dekady, czyli to jest nasze życie. Żeby nie było tak, że za chwilę, za jakiś czas nasze dzieci czy nasze wnuki będą żyły w państwie muzułmańskim, bo to jest tak, ja nie mam nic przeciwko muzułmanom, tylko jest jeden problem. Problem polega na tym, że póki tu jest większość katolicka, to znaczy, czy tu jest kultura oparta o tą część katolicką, to właśnie jest tu miejsce dla muzułmanów, dla ateistów, dla wszystkich. Ale jeżeli większością będą oni, co pokazuje przykład z całego świata, to dla nas już tam miejsca nie będzie. Więc jeżeli o coś mamy się bić w tych wyborach i w ogóle w życiu publicznym, to jest właśnie o to. Ja nie chcę, żeby moje dzieci żyły w kraju muzułmańskim, a to nie jest, czy w miastach muzułmańskich, a przykład Londynu, Marsylii i tak dalej pokazuje, że to się dzieje bardzo szybko. Jeżeli raz już na to pozwolimy, tak jak przykład szwedzki pokazuje, po prostu nie ma sposobu, żeby z tego wyjść. Za te błędy się płaci i nie da się tego łatwo naprawić.
Panie ministrze, dzisiaj mówimy o materiale, o rzeczach, które ustalone są i które znajdują się, no są przedmiotem postępowania przed sądem, które są efektem działania służb pilnujących polskiej granicy, no później, jak rozumiem, analizy i działań śledczych, ale ludzie, którzy się w tym śledztwie pojawiają, to są ludzie, którzy są dziś częścią politycznego establishmentu. Rafał Trzaskowski twierdzi, zresztą dzisiaj Sławomir Nitras, zdaje się, na antenie RMF FM powiedział, że to dopiero rząd Platformy Obywatelskiej skutecznie zabezpieczył polską granicę. Jak rozumiem, no częścią w pewnym sensie tego rządu jest również pani Klementyna Suchanow i inni ci ludzie. To dopiero oni twierdzą, że oni zabezpieczyli granicę wschodnią przed tą infiltracją. Jak pan na to odpowie?
Czy ta historia, to jest, uważam, ta historia, którą opowiada pan Nitras i rząd Platformy, to jestem przekonany, to jest głębokie uderzanie w godność każdego Polaka. Dlatego, że to jest robienie z niego głupca. Głupca dlatego, że to nie jest kwestia tylko tych szokujących swoją drogą materiałów, ale to jest kwestia spojrzenia na całą sprawę. Otóż jak Polska stała się przedmiotem ataku hybrydowego, to były dwie strony w tym sporze. Jedna chciała bronić polskich granic, a druga robiła wszystko, żeby właśnie ich tutaj przepuścić i żeby uderzyć w tych, którzy tych granic bronili. I użyli do tego następujących narzędzi. Po pierwsze były rezolucje w Parlamencie Europejskim, za które między innymi za to nałożono na Polskę sankcje. I to nie jest tak, że ludzie jacyś nie wiadomo jacy głosowali za tym, żeby na Polskę nakładać sankcje, znaczy blokować fundusze europejskie w czasach COVID-u, wojny i tak dalej. To byli ludzie ze środowiska obecnego rządu, czyli pana Nitrasa. To nie byli jacyś, i oni często inicjowali to. Po drugie, ich całe otoczenie robiło wszystko, żeby tam na miejscu obrażać ludzi, którzy bronili tej granicy. Co więcej, czyli to jest historia, na przykład specjalnie zakładali tam biura poselskie, a dzisiejsza władza Funkcjonariuszy, którzy wtedy narażali swoje życie, żeby bronić naszej granicy, pociąga do odpowiedzialności karnej. To jest słynna historia jednego z szefów policji tam na miejscu, gdzie posłanki, które dzisiaj, no przecież dalej są w klubie Platformy Obywatelskiej, pani Zielińska i pani Jachira chyba, jak dobrze pamiętam, celowo w tych miejscach, żeby im przeszkadzać w ich pracy, żeby nie mogli obronić granicy, próbowali tam założyć biuro poselskie, że niby jest to część eksterytorialna i tak dalej. I policjant, który próbował z tym walczyć, żeby bronić naszej granicy, dostał zarzuty za czasów rządów Platformy, bo zmieniono wynik postępowania, które za naszego czasu umorzono, po to, żeby każdemu pokazać, po której stronie oni stoją. I teraz wychodzi Trzaskowski i mówi, że oni nie są po tej stronie. To znaczy, że oni są kimś innym niż całe ich przez te ostatnie lata pokazały. No nie może tak być, znaczy nie może być na to zgody. To jest robienie z Polaków idiotów po prostu, przepraszam. I Polacy uważam, że ze względu na poczucie swojej własnej godności, nawet jeżeli nas nie popierają, to swoim własnym przedstawicielom powinni powiedzieć, nie róbcie tego, nie róbcie tego, bo my jesteśmy na tyle inteligentni, że my rozumiemy, co tu się właściwie wydarzyło.
Panie ministrze, ta historia dotycząca w ogóle ochrony granic i wynika to z wszystkich badań, które się pojawiają, z analizy też tego, co znajduje się w odpowiedziach respondentów w różnego rodzaju badaniach, które w trakcie tej kampanii i poprzednich kampanii wyborczej były wykonywane. To jest jedna z kluczowych kwestii, ochrona granic i problem dotyczący imigracji. To jest również rzecz znajdująca się w centrum zainteresowania części kandydatów w wyborach prezydenckich, którzy do drugiej tury nie przeszli, ale uzyskali na tyle duży wynik, że to o nich, czy o ich wyborców w dużej mierze toczyć się będzie gra w drugiej turze. W ciągu tych 2 tygodni, no już jeden dzień mniej, bo pierwszy dzień tej drugiej kampanii za nami. Jak na to patrzy Prawo i Sprawiedliwość? Bo to jest też kwestia, która no w pewnym sensie w Prawo i Sprawiedliwość uderzyła pod koniec poprzednich rządów. No mieliśmy komisję śledczą dotyczącą przecież spraw migracyjnych w tym Sejmie.
Więc w najsilniejszych państwach świata, na przykład w Stanach Zjednoczonych, często jest tak, że jak toczy się jakiś spór publiczny, to przychodzi polityk i chcemy rozstrzygnąć, bo na przykład dwójka polityków mówi dokładnie to samo, to przychodzi jakiś polityk i robi bach, wyciąga wyniki głosowań. No bo gadać to można wszystko, ale jednak trzeba sprawdzić czyny. I tak się akurat składa, że pakt migracyjny stworzyła partia Rafała Trzaskowskiego. No nikt inny. To znaczy EPP forsowała, zmuszała innych, przygotowała i przeforsowała. I partia, do której należy PSL i Platforma Obywatelska, Rafał Trzaskowski. Co więcej, on należy do lewicowego skrzydła. On zawsze należał do lewicowego skrzydła, wbrew temu, co teraz próbuję o sobie powiedzieć i pokazać, które było nawet dalej niż środowisko Platformy Obywatelskiej. Mówiło zawsze więcej tej migracji i tego wszystkiego. Więc no, nazwijmy rzeczy po imieniu, bo dzisiaj ludzie się przebierają za tego, kim nie są. Pakt migracyjny, który wchodzi w życie w przyszłym roku, jeżeli my go nie zatrzymamy, który stworzyła partia Tuska i PSL-u, jeżeli my go nie zatrzymamy, to nasze życie zamieni się w koszmar. Bo to nie będzie tak jak w tej chwili wywożenie tam cichcem bo Tusk pozwala przez niemiecką policję migrantów za naszą granicę tam pojedynczych, tutaj tam nastu, tutaj nastu i tak dalej. Nie. To po prostu rok rocznie będzie zbieranie migrantów, tych, których oni nie chcą, i po prostu siłowo przydzielanie konkretnym państwom całych grup. Po to Tusk buduje 49 centrów migracyjnych, żeby ich ulokować proporcjonalnie w całej Polsce. I wybór Karola Nawrockiego jest ostatnią szansą, ale ostatnią szansą, żeby to zatrzymać. Jak nie, w przyszłym roku pakt migracyjny wchodzi w życie. I teraz niech każdy się też zastanowi, bo często było takie hasło po stronie również prawicowej, że tam PiS, PO to samo zło. To samo? Znaczy nie, kto przygotował, kluczowe pytanie, kto przygotował pakt migracyjny? Kto go forsował i kto go przygotował? No, my byliśmy przeciwko, każdy może sprawdzić, internet jest, proszę bardzo. A proszę teraz sprawdzić, kto był autorem tego całego, tego, co może zmienić nasze życie nie do poznania, a szczególnie kobiet, bo kobiety zawsze są pierwszymi ofiarami.
Panie ministrze, to już zostawiając tę konkretną sprawę na boku, za nami wybory prezydenckie, pierwsza tura wyborów prezydenckich, przed nami no, te ostatnie 13 dni, trochę mniej, no bo cisza wyborcza kampanii i później głosowanie. Jak patrzą Państwo w Prawie i Sprawiedliwości na wynik tej pierwszej tury? No, sądząc po atmosferze w sztabie jednym i drugim, atmosfera jakby, takie odnoszę wrażenie, w sztabie Karola Nawrockiego była dużo bardziej radosna niż w sztabie Rafała Trzaskowskiego. Ale czy to nie jest złudne?
Trochę może być złudne, dlatego my musimy jednak pamiętać, że pokora, pokora, ale przede wszystkim jest coś, co mnie cieszy. To znaczy, że wygrywa patriotyzm w Polsce. W tym sensie, że ja nie znam bogatego państwa na świecie, ale naprawdę bogatego państwa, naprawdę bogatego. Nie.
Przepraszam, panie ministrze, mamy zdaje się pod siedzibą nielegalnej TVP w likwidacji Marcina Horałę, który wyszedł. Zresztą pokażmy, jeśli mogę prosić, wypowiedź Marcina Horała, jeśli ona jest na żywo.
Dzień dobry, panie pośle.
Iwonka, 10 sekund 30, dobra? Bądźcie w gotowości. Dobra.
Zaczynamy? Było dziś spotkanie w Telewizji Polskiej na temat debaty, która ma się odbyć już jutro. Jakie są ustalenia?
Czy no, ustaleń brak. Zaproponowaliśmy ponownie, żeby ta debata była współorganizowana przez wszystkie duże stacje, w tym również, no nie tylko te sprzyjające Rafałowi Trzaskowskiemu. Ta propozycja jest twardo przez TVP w likwidacji, TVN i de facto sztab Rafała Trzaskowskiego odrzucona. Próbowaliśmy wynegocjować inną formułę debaty, gdzie nie byłoby pytań od dziennikarzy, debatowaliby de facto ze sobą kandydaci, no ale musi być moderator, który teoretycznie tylko pilnuje zegara, no ale przecież ma mikrofon i różne wstawki może mieć. Stąd zaproponowaliśmy, żeby było dwoje, czy dwóch, czy dwie prowadzące, po jednej zaakceptowanej przez każdy ze sztabów. No tu też ze strony przede wszystkim TVP w likwidacji było stanowisko, że ma być jeden i to tylko od nich.
No i na tym się rozeszliśmy.
Kompletny brak elastyczności, jeśli chodzi o Telewizję Polską w likwidacji i TVN. Sztab Rafała Trzaskowskiego również wykazuje się umiarkowaną elastycznością. My szliśmy od początku z postulatem jasnym. Mamy dużo zgłoszeń, zapotrzebowań na debatę ze strony mediów i z szacunku do wszystkich widzów chcieliśmy zrobić wszystko, żeby ta debata miała szerszy charakter. Do tego najprawdopodobniej nie dojdzie ze względu na pewną blokadę, która jest ze strony zarządów TVP w likwidacji, TVN. Sztab Rafała Trzaskowskiego również nie w pełni popiera ten postulat. Więc no, chcemy tutaj jeszcze wrócić, chcemy rozmawiać, chcemy, żeby ta debata odbyła się na uczciwych warunkach, bo ta propozycja, która w tej chwili jest, nie zapewnia uczciwych warunków.
Panowie, to w takim razie kiedy będzie kolejna tura rozmów i jaka była argumentacja za tym, żeby nie dopuścić dwóch największych niezależnych stacji informacyjnych w Polsce? Bo tutaj jeszcze chwilę przed wejściem, przed spotkaniem spotkaliśmy szefową sztabu Rafała Trzaskowskiego, która tak rzuciła nam, że no oni jak najbardziej się zgadzają i chcą, żeby ta reprezentacja mediów była jak najszersza.
No więc tu argumentacja była taka, że to jest propozycja, która jest na stole i właściwie albo ją przyjmujecie, albo nie przyjmujecie. Właściwie brakło takiej argumentacji. Tak naprawdę rozmowa była taka, że to zróbmy tą debatę tak, jak ona jest, w te trzy telewizje, a potem zobaczymy, może kiedyś w przyszłości, tu można ironicznie dodać, może po 1 czerwca jakąś inną w innej formule. My powiedzieliśmy, no teraz spieszę się do Sejmu na głosowanie, ale od 12 jesteśmy dostępni. Zaproponowaliśmy, żebyśmy tutaj o 12 wrócili do tych rozmów.
No i zgodzili się Państwo z Telewizji Polskiej i ze sztabu Rafała Trzaskowskiego na to spotkanie po 12?
Nie było jasnej deklaracji.
Nie było deklaracji.
My jesteśmy do dyspozycji, jesteśmy również możliwi, to znaczy mamy telefony komórkowe do siebie, no i będziemy oczekiwali tego, że dalsza tura tych negocjacji w tej fundamentalnej, najważniejszej sprawie w kluczowym momencie wyścigu prezydenckiego zostanie dopięta, tak żeby ta debata po prostu odbyła się w sposób uczciwy. Na niczym innym nam nie zależy. Jak zwykle to już trzeci raz, kiedy widzimy pewne blokady rzucane ze strony Telewizji Polskiej w likwidacji. No dwa razy już doszło do kompromitacji. Zależy nam na tym, żeby choć raz ta debata, którą gdzieś współorganizuje TVP w likwidacji, odbyła się na normalnych warunkach, które po prostu nie zamienią się w komedię.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Przed budynkiem TVP w pozornej likwidacji. No cóż, o 18:00, jak ogłosiliśmy wczoraj, to ogłosiliśmy na X-ie między innymi o 18:00 jutro debata Telewizji Republika. Zapraszamy już teraz, można sobie zarezerwować czas. Ta debata się odbędzie. Mam nadzieję, że pojawią się tutaj obaj kandydaci. Państwa zapraszamy już teraz. Wracamy do rozmowy z Patrykiem Z Patrykiem Jakim. Sprawa dotycząca migracji w tej kampanii wyborczej, oceny wyników, to jest to, na czym przerwaliśmy, i atmosfery w sztabach. Proszę kontynuować.
No bo ja nie mam żadnych wątpliwości, że najsilniejsze i najbogatsze państwa, najbezpieczniejsze państwa to są państwa, których obywatele utożsamiają się z tym państwem i przede wszystkim są patriotycznie nastawieni. To jest najlepszy przykład Stanów Zjednoczonych. I te wybory, gdybym ja się tak zastanawiał pomiędzy czym a czym są, to też są pomiędzy tym. Polska od 89 roku, dłużej, ale od 89 roku szczególnie, walczy ciągle o to, żeby zwyciężyła tutaj wola ludzi, którzy chcą budować suwerenne i silne państwo, a nie państwo zbudowane na zasadach zewnętrznych, kolonialnych. I jak wczoraj słuchałem doradcy Adama Bodnara, na przykład Bilewicza, który mówił tak, że te wybory jego zdaniem to są wybory pomiędzy tymi, to są wybory pomiędzy tymi, którzy spalili ludzi w Jedwabnym i tak dalej, więc im się Polska kojarzy ciągle z paleniem Żydów w Jedwabnym, że w tym czasie ekipa Tuska i Trzaskowskiego wyznaczyła Barbarę Engelking na szefową Rady Programowej Muzeum Auschwitz, która mówi, że Polacy w 80% nawet są źli, a warszawiacy cieszyli się, że Żydki się palą podczas powstania w getcie, więc oni chcą bez wątpienia, znaczy inaczej, to moim zdaniem kluczowe pytanie w tych wyborach brzmi tak i to każdy powinien sobie je zadać. Jak długo jeszcze, po tych 30 latach, będziemy tolerowali nabijanie się z nas, z własnego państwa, z tej wspaniałej kultury, którą reprezentujemy? Trzaskowski stoi właśnie po stronie tych Bilewiczów i tak dalej, wspierał ich, nie ma żadnych wątpliwości w tej sprawie. On na przykład oddał lokal w Warszawie, no bo przecież politycy, on teraz udaje kogoś, kim nie jest, ale przecież politycy swoją politykę prowadzą poprzez przyznawanie zasobów, które mają do dyspozycji. I Rafał Trzaskowski na przykład oddał lokal w Warszawie, to znaczy współfinansuje w tym sensie krytykę polityczną, która publikowała na przykład taki tekst, specjalnie przygotowałem, żeby wszystkim przypomnieć, żeby wszyscy mieli świadomość właśnie. W tym pytaniu jak długo. Ja zacytuję, że ojczyznę, zwłaszcza spływającą toksyną jak nasza, trzeba podlewać moczem. I Rafał Trzaskowski współfinansuje tego typu działalność, to w krytyce politycznej znalazłem.
Przepraszam, to jest cytat z...
Z krytyki politycznej, tak, której on oddaje lokal, współfinansuje i tak dalej. Więc i oni mają więcej tego typu rzeczy.
Przepraszam, to o Polsce jest?
Oni jest tak, to jest o Polsce. Więc w Gazecie Wyborczej też można było oczywiście, którą warszawski ratusz też finansuje, można było usłyszeć, że patriotyzm jest jak rasizm i tak dalej. I ja jeszcze raz chcę podkreślić, że tak się akurat zdarzyło, że Polska, która była ta patriotyczna, czyli za czasu 8 lat naszych rządów, mimo że miała swoje problemy, ja nie mówię, że nie, rozwijała się średnio w Europie, w zależności od wskaźniku była pierwsza albo na drugim miejscu. Dużo szybciej niż w przeciągu 8 lat wspaniałych rządów Tuska i tak dalej. Była dużo bezpieczniejsza, była pokazywana jako przykład na świecie. To się po prostu sprawdzało. Znaczy Państwo budowane na patriotyzmie się sprawdza, a państwo budowane, no bo do czegoś to wszystko sprowadza, co ja przed chwilą, o czym mówiłem, o czym mówi Bilewicz, o czym mówi Engelking, teraz powoływana na te wszystkie, na te funkcje za czasów Trzaskowskiego, o czym mówią organizacje, które Trzaskowski finansuje. One mówią o tym, że Polska jest zła, że polską kulturę trzeba zapomnieć, że polska tożsamość to jest w zasadzie to jest jedwabne i my powinniśmy właściwie pokazywać to jedwabne, żeby pokazywać nasz złym. Znaczy, co to jest za mentalność? To jest mentalność ludzi, którzy przygotowują naród do tego, żeby ktoś ten naród przejął i go skolonizował.
No dobrze, panie ministrze, ja chcę spytać jeszcze w tej perspektywie wyborczej, no bo o tym tak naprawdę rozmawiamy, o tę taktyczną, o te decyzje, jakie w tej chwili sztab wspierający Karola Nawrockiego będzie podejmował. W jaki sposób i gdzie widzą państwo możliwość pozyskania wyborców przed drugą turą, żeby zniwelować tę różnicę, która jest między, no tak z perspektywy Karola Nawrockiego, rozumiem, że musicie myśleć, zniwelować tę różnicę i w jaki sposób zamierzacie przekonać wyborców Sławomira Mentzena? Z jakiegoś powodu tak duża grupa wyborców zagłosowała jednak na niego, a nie na wspieranego przez PiS kandydata. Jak zamierzacie zaapelować do wyborców Grzegorza Brauna, no, który jest i był w dość ostrym konflikcie politycznym z rządem Prawa i Sprawiedliwości, być może również głosujących na Szymona Hołownię, być może głosujących na Adriana Zandberga, na Magdalenę Biejat. Jakich zamierzacie użyć narzędzi do tego, żeby spróbować tych wyborców do siebie przekonać?
To znaczy, jeżeli chodzi o pierwszą dwójkę, to przede wszystkim będziemy przekonywali ich wyborców, że rozumiemy i naprawdę rozumiemy powody, dlaczego oni mogą mieć do nas pretensje. W niektórych przypadkach słuszne. Czytałem dzisiaj pytania Grzegorza Brauna, które zadał kandydatom i ja mógłbym spokojnie podpisać się pod pozytywnymi odpowiedziami praktycznie na każde pytanie, które zadał i z pełnym przekonaniem i sumieniem. Jeżeli chodzi więc przy tych wyborców, część tych wyborców, którym wmówiono, jak chcemy ich przekonywać, im wmówiono, że PiS, PO to jest to samo zło i my będziemy im pokazywać, że nie. Że jest właśnie zasadnicza różnica, że jeżeli oni reprezentują Polskę patriotyczną, to dzisiaj w tej chwili jedyną opcją to jesteśmy my, dlatego że Trzaskowski jest radykalnym lewakiem, kosmopolitycznym człowiekiem, który całą swoją karierę polityczną wspierał to, co uderza w tradycyjną naszą tożsamość. I będziemy chcieli to pokazywać, tak jak dzisiaj to zrobiłem w mały sposób, krok po kroku. Jeżeli chodzi o elektorat Hołowni, to jest bardziej skomplikowane, ale to jest jakby wspólny elektorat z PSL-em, więc już wczoraj został wykonany krok pokazujący, że na przykład tamta strona nie ma nic wspólnego z obroną rolnictwa, małej wsi i tak dalej. Przypomnę, że EPP, czyli partia, do której należy PSL i Platforma, przygotowała umowę z Mercosurem i jak piszą niemieckie media, tylko czekają na wybory prezydenckie, żeby to podpisać. To całkowicie zniszczy rolnictwo i życie na wsi przy okazji. Nawet ci, którzy się nie utrzymują z rolnictwa, dobrze już dzisiaj wiedzą, jak to będzie wyglądało. Więc umowa z Mercosurem to jest ich dzieło. To jest dzieło środowiska Trzaskowskiego. I wreszcie o Zandberga pan pytał. No to tu mamy jedną na pewno wspólną sprawę, to znaczy mieszkanie. To jest i w tym zakresie uważam, że że na pewno moglibyśmy podpisać nawet jakieś wspólne porozumienie, jeżeli oczywiście Zandberg byłby na to gotowy, jeżeli chodzi o to, że zgadzamy się z kierunkiem myślenia, że polityka mieszkaniowa w III Rzeczpospolitej się nie udała i że trzeba coś z tym zrobić. Również my w tym zakresie popełnialiśmy pewne błędy.
Adrian Zandberg powiedział, że wyborcy mają swój rozum i będą podejmować świadome decyzje. Sprawy mieszkań, powiedział pan o sprawach mieszkań. W wypadku Szymona Hołowni chcę spytać o jeszcze jedną rzecz. To jest polityk, który w tej chwili osiągnął z pewnością dla siebie niesatysfakcjonujący wynik, ale jednak no, prawie 5% wyborców uznało, że woli zagłosować na niego niż na Rafała Trzaskowskiego. Macie zidentyfikowane powody, dla których tak się stało, bo no, to być może w odpowiedzi na te pytania zaszyta jest możliwość uzyskania przynajmniej jakiejś części wsparcia tych ludzi.
Ma pan redaktor rację i to są w dużej części, no teraz powiedziałem, to raz to są wyborcy PSL-u i ja uważam, że tutaj jakby odpowiedź, no bo wiadomo, mamy niewiele czasu, dlatego trzeba wybrać jakby sprawy do drugiej tury, więc trzeba wybrać sprawy najważniejsze, więc jakby jeżeli chodzi o wyborców PSL-u, to na pewno jest to. Natomiast jeżeli chodzi o tą drugą część tych 5%, czyli pewnie jakby wyborców samego Hołowni, no to on próbuje się przedstawiać, tak było w tych wszystkich debatach, jako osoba, która ma niewiele wspólnego z tym rządem. Więc no naszym zdaniem, a część tych wyborców ma widocznie charakter taki centrowo-prawicowy, centrowo-patriotyczny, więc my chcemy pokazać, że ten rząd, a szczególnie Trzaskowski, nie ma nic wspólnego z wartościami, które oni wyznają. No i to jest oczywiście zadanie, przed którym stoimy, no ale chcemy pokazać też to, że jakby ich praca i wbrew temu, co oni pokazują, jest nie, no bo wiele rzeczy, ja słuchałem w tej debacie, to Hołownia mówi, że na przykład tam sprawa służby zdrowia, no to trzeba powołać zespół ekspertów, trzeba powołać zespół fachowców. No rządzą półtora roku i oni teraz będą powoływać zespoły, które pomogą im coś zrobić, pomimo to, że twierdzili, że mają ustawy, znaczy szafy, znaczy szuflady pełne ustaw, które od razu będą wprowadzali. Więc jest to działalność niewiarygodna i co by o nas nie mówić, no my byliśmy rządem, który naprawdę bardzo szybko i sprawnie wprowadzał różne rzeczy, czasem z błędami, no ale to nie była taka nieudolność, no przecież ten Sejm jest najbardziej leniwym Sejmem w historii III Rzeczpospolitej.
Panie pośle, to wspomniał pan o pytaniach, które zadał Grzegorz Braun. Ja chcę spytać o jedno z tych pytań, bo to jest również rzecz, która bardzo często, czy to w wiadomościach, które otrzymujemy, czy w mailach, czy w listach, które trafiają do redakcji, pojawia się bardzo, bardzo często i myślę, że w pewnym sensie wynik wyborczy Grzegorza Brauna też mówi o skali jednak podejścia do tego problemu wśród Polaków. I to jest pytanie dotyczące, ja zacytuję dokładnie tak, jak jest to w pytaniach podpisanych przez Komitet Polityczny Konfederacji Korony Polskiej napisane. Rozliczenia instytucjonalnego bezprawia z lat 2020-2022 między innymi w lecznictwie, wojskowości, gospodarce, w szczególności ukarania winnych sprawców kierowniczych oraz zadośćuczynienia poszkodowanym i rodzinom ofiar. Ja zakładam, że ten punkt dotyczący lecznictwa to jest punkt, w którym zaszyte jest wszystko to, co związane jest z polityką covidową. Jak z perspektywy czasu państwo na to patrzą w Prawie i Sprawiedliwości? No bo odpowiadaliście wtedy za państwo polskie i na całym świecie te pytania wówczas sobie zadawali wszyscy, no, również media, również dziennikarze.
Znaczy ja na pewno nie jestem akurat w tej sprawie reprezentatywny dla całego środowiska, dlatego że ja byłem outsiderem i bardzo ostro się sprzeciwiałem tej polityce. W Parlamencie Europejskim zawsze przeciwko temu głosowałem, wszystkim ograniczeniom i tak dalej. Podpowiadała mi intuicja, że trzeba było tak zrobić. Jakby ja sam jakby byłem to, że ja zostałem w ogóle zmuszony do tego, żeby wejść żeby się zaszczepić, żeby wejść do Parlamentu Europejskiego. Znaczy, zostałem zmuszony, bo mi zamknięto w ogóle Parlament Europejski. To było poniżej ludzkiej godności to, co wtedy się wydarzyło. No ale jest, ja myślę, że też widzę, że wielu liderów wtedy, znaczy widzę, że wielu liderów naszej formacji, ważnych polityków rozumie, że popełniliśmy pewne błędy. Ale trzeba widzieć drugą stronę medalu, to znaczy jak myśmy, czyli była Platforma Obywatelska, która chciała jeszcze więcej, był Media Trzeciej RP, które chciały jeszcze więcej. Pytanie, czy w warunkach takiego kryzysu można było to zrobić aż tak diametralnie inaczej, jak proponują dzisiaj te środowiska. Wydaje się, że w warunkach jakby tego, żeby utrzymać to państwo w ryzach i tego, co wokół się stało. No przypomnę, że na przykład Boris Johnson już tak próbował to zrobić. No i co? Znaczy nawet Wielka Brytania, nawet premier Wielkiej Brytanii nie był w stanie wytrzymać wtedy całego otoczenia, które no, wprowadzało chaos. Więc podsumowując, tak, ja uważam, że tak, że widzimy błędy, jesteśmy w stanie, uważam, do nich się przyznać i na pewno, ale co do tego nie ma już żadnych wyborcy Grzegorza Brauna czy w ogóle Konfederacji w tej sprawie nie powinien mieć żadnych wątpliwości. Znaczy w tej sprawie na pewno, jeżeli by ważyć, kto się zachowywał bardziej przyzwoicie, no to my w porównaniu do Trzaskowskiego, który przecież jakby zanim przeczytałem środowiska, które mówiły, że to w ogóle do więzień trzeba wsadzać ludzi, którzy będą myśleli inaczej. Więc no w tej sprawie akurat wybierając pomiędzy tym a tym, uważam, że jedna opcja jest oczywista.
Patryk Jaki, poseł do Parlamentu Europejskiego. Dziękuję uprzejmie. Prawo i Sprawiedliwość, Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy.
Dziękuję bardzo.
To jest program Michał Rachoń. Jesteśmy na